We going. We going.
Jojo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, soczysty Boom Headshot z tej strony Vereido, to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty United Offensive.
Gentlemen, Miss Turner, as soon as we hit the docks, we'll split up into two assault teams. Doyle, you'll lead second team to eliminate the guards inside the dockhouse. First team, led by myself, will provide covering fire. Hoover, Lutece, relieve that sentry.
I to jest dziwne, S A S, S E S Commando, S A S, S A S Commando, S A S Commando właśnie.
We'll watch.
I w takim razie my też teraz należymy do S A S Commando, nie jesteśmy już y, tym, tym leszczem, powiedzmy. Kurde. Można tak powiedzieć, że nie jesteśmy już tym leszczem.
Take cover.
Z ten z tłumikiem, o Boże. Z ten z tłumikiem. Pierwsza broń w tej grze, która ma tłumik. Pozdro, naprawdę. I dobrze. I co mamy zrobić? Wyeliminować strażę z budynku doków. Dobra, ja sobie tutaj popatrzam.
Sie sind hier!
Cichutko. Możemy sobie wziąć tego kara. Na razie.
Well done. Doyle, you and your team get as close as you can to that bunker before you engage. We'll provide covering fire.
Dobra. A muszę ogarnąć tak, tu jest jeden. Aha. Wow. W tej grze się po cichu nie da przecież. Co nawet jak kucam, to... Hmm, to po co mi ten tłumik tutaj jest? Jak tłumik w tej grze to jest po prostu rzecz, rzecz jednak, rzecz biorąc, zbędna. Co to jest? Apteczka.
Everyone into that lorry! Lutece, take the wheel!
O, wiem co to jest za misja. O Boże, ona, ona jest przerąbana. Znaczy przerąbana, długa. Strasznie długa jest ta misja. Z tego co pamiętam. No chyba, że mi pójdzie lepiej. To się okaże.
Right. Once we get in the bunker, we'll spike the guns and plant charges in the magazine. As usual, take any important documents you may find inside. There's a lighthouse up on that ridge. We'll blow it up to divert them, drawing Jerry out of his vault.
Dobrze, wiem, że będzie dużo wysadzania.
Sir, the rally lorry is stalled out. Blast! We'll continue on foot.
No to żeśmy się, żeśmy się najechali. Nie ma co. Yy, będzie dużo wysadzania, więc jest ok. Tam ktoś stoi? Nie, myślałem. Obełczem dookoła, dobra, nie ma nikogo. Wow, dostałem od kogoś. A tam ktoś jednak stał. Ej, ej, ej. Ups, coś mi nie wyszło. Dobra, jeszcze raz próbujemy. Tylko tym razem ja będę pierwszy.
It's right up here.
Bo wy to nie umiecie na cicho grać. Po co jest tutaj tłumik, ja się pytam. Tłumik, no spoko, spoko, fajnie to wygląda nawet. Ale po chuj ten tłumik, ja nawet nie mogę go wykorzystać. Tak nawet tego tłumika wykorzystać nie mogę. Tyle, że może jest mniejszy odrzut w tej broni, no. Nie wiem. Dobra, bo tutaj mamy panów takich, którzy szukają... O! Ej, no zaraz go zabiję. Jak on jeszcze żyje, to macie wpierdol. Ja nie mam, nie mam granata, nie? Dobra, czysto. Chyba. Ale jakaś apteczka, dobra, jest okej. Ruszamy, więc na górę, wow. Dobra. Widzę, że wcześniej schodków nie było. O. Dobra. What the fuck? Jak ja mam go teraz zabić? Co, przez ścianę? O, nie podłożyłem ładunku tam.
Grenade! Grenade!
Wow, jaki granat! Porąbało was! Pozostał jeden z trzech. Tylko jak ja tam się dostanę, jak mnie zaraz zabiją. Tam kurde kampi jakiś szmat, jakaś, jakiś szmaciarz. Dobra, próbujemy, próbujemy jeszcze raz. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie nikogo więcej. Dobra. Apteczka. Mój boss. Jest tutaj, mamy pomóc. Dobra. Spotkaj się z majorem, dobrze. Nie ma, nie ma problemu. Kogo oni tak atakują?
Good. Take that trail up to the fortress walls.
Dobrze, idźcie do ścieżki, do muru fortecy, wchodzimy. Podkładamy ładunki i tak dalej i tak dalej. Dobra. Oczywiście czarną robotę musi wykonać Doyle. Tylko że chyba nie tutaj mam iść. Dobra.
Okay, if Doyle set the fuses correctly, that lighthouse should be going up right about now.
Ja, dobrze obliczyłem, ta.
Keep down. They spot us we can. Good job. Let's get moving. All right, let's get up onto that wall.
Dobrze, dobrze.
Doyle, get up top and take out their radio room. My team will prepare the courtyard for our escape.
Spoko. Nie ma problemu. Fuck. Jeszcze tego ciula nam brakowało. Dobra.
Take cover!
O, pistolet. Apteczka. Apteczka, właśnie, apteczka.
Take cover!
Wow.
Uwaga, uwaga. Dobra, mam iść tam. Wow, był tutaj, kurde. Apteczka, dobra, jest. Jeszcze, o, co to? O, to jest dobra broń. Znaczy w miarę w sumie. Znaleźć drogę na dziedziniec, dobra. No, tradycyjnie chyba pójdę tam tymi schodkami. Wow, trochę ich tu jest. No tak chcesz, taki koksu jesteś? No co ci tak śpieszy, chłopie? Spotkaj się z drużyną.
Okay, we've sabotaged their vehicle. Now for the bunker.
Teraz do bunkra, dobra. Już mi się kończy amunicja w stanie, niedobrze. Yy. Wow, tutaj będzie rozpierducha pewnie. No, to szlak. Dobra. Muszę być spokojny. Pewnie. Jakie granaty mi tu położyli? Nie! To za patologia.
Doyle, take your team down and silence those guns. Remember, retrieve any important documents that you may find. The rest of us will hold the fort.
Okej, mamy znaleźć dokumenty. No tam rzuciłem, rzucają, kurde. I dobra. I teraz... O. Co za kurde, jak się rzuca? A D H D jakieś chyba ma.
Powinien iść na, na aerobik. Kurde, zaraz zginę, ja się tutaj pcham na pierwszy, na pierwsze. Kurde. Granatę jeszcze. Gdzie ten granatę? No, tak myślałem. Pewnie. Można i tak.
Clear the courtyard, get your team down and silence those guns.
Wow.
Remember, retrieve any important documents that you may find. The rest of us will hold the fort.
Dobrze, dobrze, dziadziuś. Da się zrobić, naprawdę, da się zrobić. Tylko trochę mnie zmogło. No i mi coś nie wyszło. Ludzie, no ale to się... Niedobrze, panowie, co wy robicie? Dobra, tutaj się będzie rzucał strasznie. Nie, tym razem nie. No. Fuck, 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 fuck.
Flank right!
To czysto. Hmm, dobrze, mamy, mamy znaleźć jakieś dokumenty. Ciekawe, kurwa, jakie. What the fuck, nie. Niech to shit. Okej, jestem z powrotem. Skończyła mi się, no, skończyły mi się naboje w stanie. Już. Więc wziąłem sobie M P czterdzieści cztery. Moim zdaniem broń godna polecenia. No jednak to podobno fajna jest. Któregoś to się pcha. No, ktoś jeszcze chce? Dobrze.
W pewnym sensie czysto. Dobra, czysto. Granaty, nareszcie jakieś granaty. Jest dobrze. Mm. Gdzie teraz? Wejść do windy. Ale winda, kurde. Ale co, ja mam ją włączyć, czy coś? Dobra, wajcha. Kurwa, wajcha. To sobie dobrze trafić. Jest.
Have you got them? Good. Let's go to the magazine. Blow this place and go.
Mm.
Enemy spotted. Go, go, go!
Git, dobra, ja tutaj oczyszczam tereny. Dobra, jest, jest, jest okej.
Fire at will!
No kurde, on żyje. Tak nie może być, bo on żył. Kurde.
Flank them!
Kurde, to źle rzuciłem. Zgiń. Hehehe. Tego się, tego się nie spodziewałeś, suko.
Okay, let's get moving.
No, ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze idzie. Dobra.
Cover me!
Idziemy, panowie, idziemy. Dobra, poczekaj. Komu to to? Co to to to? Dobry rzut. No, dawaj. Tak jakiś kozak. Czystutko, dobrze. Ym, zanim wysadzimy to coś, zaopatrzmy się w jakieś naboje. Jeśli takie, takowe istnieją. Apteczka. Dobra, widzę, że nie ma tu nic ciekawego. Dobra. Zaraz będzie kabum, zaraz będzie kabum. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze dwa działa trzeba rozwalić. Dobra, yy, aha, dobra. Tu mamy apteczkę, ale mamy full H P. To wybucha? Ale powinno to by było być bardziej realistyczne, przecież takie naboje na pewno wybuchają, takie dość spore. Dobra, jednak będziemy musieli się zmusić na M P czterdzieści. Bo do M P czterdzieści cztery jednak jest mało naboi. Zawsze.
Dobrze, no i ostatnie. Gdzie teraz? Aha. Okej. Gdzie on tam? Tutaj coś jest? Nie ma nic, ale chamy. Dobra. Jest okej. Ostatni ładuneczek. Dobrze, i teraz znaleźć magazyn amunicji. Mamy iść zejść na dół? Chyba, chyba tak. Ale mi kombo strzelił, co za suka. Ja się wrócę. Wrócę się po apteczkę. Ja się wrócić po apteczkę. O, no. Po co mam się męczyć? Jak mogę się po apteczkę wrócić i gotowe. Tutaj to było. Dobra, co mam teraz zrobić? No to znalazłem. Podłóż ładunki w magazynie. Tutaj może gdzieś nie. Tylko trzeba, trzeba tu, trzeba tu. Wow, plecy, plecy mi robią. Boże. To to za masakra jest. Oni zamiast mnie ubezpieczać, to kurde, goście mi plecy zaczęli, zaczęli robić, no super. <gasps> O fuck, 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 fuck. Ekstra. Widzicie jaka patologia? Nawet zabić gościa nie umiem. Bosko, dobra, nie idę po ten. Kurde, granaty się skończyły. Ale zanim pójdziemy tam, chcę się dowiedzieć, co jest tutaj. Nic, kurde. Bo się by apteczka przydała, nie chcę się wracać po tamtą. I to jest mój problem. Dobrze, biorę na nich multi, kurde ma. Dobra, teraz będę mądrzejszy. I spadam. O, apteczka, apteczka. Widziałem apteczkę. Kurde.
Jest gorzej niż myślałem. No to szlak. Jak mnie trafi, to po mnie. No, dawaj, dawaj. Oczywiście pewnie ja mam iść. Nie do czekania wasze, że ja mam tam iść. Wasze nie do czekania, naprawdę.
Take cover!
Hmm. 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 Dziękuję. Ruszaj dupa, ty co się patrzysz? Co tam zobaczyłeś? Bo ja nic nie widzę. He?
Okay.
No, ogar dupę. Gdzie ty idziesz?
Go, go, go!
Ja, oczywiście to ja mam zginąć. Dobra, chyba tyle. To by się apteczka przydała. To bardzo. I to bardzo. Granaty też nie pogardzę. Granatami też nie pogardzę, no ale... Apteczka, panowie, apteczka.
Let's get out of here! Take cover!
Mam nadzieję, że jak ktoś zaraz ktoś tutaj przyjdzie, to kurde, zabije. Dobra. Wychodzimy drugą stroną, tak? Bardzo dobrze. To ja się jeszcze raz wrócę po tą apteczkę. Mmm, miodzio. I, ale to teraz. Gdzie mam teraz iść? Aha, dobra. Aha, oni sobie poszli. Zostawili mnie. No dobra, okej. Tacy koledzy jesteście. Zobaczymy.
Mm, głupia kurde ta. Ale mogłaby się poruszyć. To za kurde niedopracowanie. Zaraz tutaj zhejtuję cały system, co wszystko, kurde, wszystkich. Tą firmę, która wyprodukowała ten dodatek. Kurde, nie no z... O, Grey Matter Studio. Wyprodukowała dodatek, właśnie. Grey Matter Studio. Yy, gdzie mam teraz iść? Próbować się w garażu. No to, nie wiem, tutaj pokazuje już to dobra. Aha, okej. Pomału. Pełna apte-, pełną amunicję, po co mi amunicja? Ja potrzebuję apteczki. Granaty? Nie, myślałem. No dawać mi tutaj. What the fuck? Z multi ich. Five fifty granaciesz. Twoja stara. Kurde, ktoś mi plecy? Tam nikogo nie będzie na pewno. Dobra. Czekajcie na mnie, chłopacy. Czekajcie na mnie. Do jasnej cholery. Apteczka by się przydała. Wiecie? Do ciężarówki? Idź w kierunku dziedzińca. Ludzie. Dobra, jestem tutaj. Doj na motor. Na motor idziemy. Na motor. Będziemy jechać motorem. No tylko ja nie będę jechał. Chamstwo. No dobra, mamy, mamy uciekać. Pewnie oczywiście będziemy mieli ogon, znając życie. Ale on zapierdala. Nie zabili ich. Nieziemsko.
To hell! I hope those bloody guns were worth it.
O, dobrze, bo już mnie głowa, już mnie, już mnie kark boli. To koniec tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
We going.
We going.